Kantorem, który objaśniał, w jaki sposób należy wykonać multipart, czyli tę multiplikację ambalaż, jak to on to nazywa. Postaram się, to było jednak 42 lata temu, także nie wiem, czy to dokładnie zapamiętałem wszystko, ale postaram się mniej więcej wytłumaczyć zasadę, bo to on owszem jest autorem 40 egzemplarzy, które zostały sprzedane wtedy w Galerii Foksal w lutym 70 roku. Część wróciła, część nie wróciła, no wrócił był wyświetlany film. Ja nagrywałem później jego słowa, które są w tle tego filmu, jest kopia, jest nie najlepsza, ale to on czyta tekst umowy. No a przedtem tłumaczył mi, jak należy wykonać tak.
Znaczy, ja przerwę może, bo może to będzie żywsze, jeśli się spytamy o coś. Ja rozumiem, że to, że się go nie rozumie, to jest zamierzenie artystyczne wasze.
To są różne, różne poglądy na ten temat. Ja uważam, że to jest zła kopia, ale niektórzy mówią, że to było specjalnie zrobione, także jak chcecie, to możecie się tego. Im większe, bo to jest wielu, wielu
Tak. To ja jeszcze przerwę jeszcze raz. Powiem, że Marek specjalnie na tą uroczystość przyjechał z Paryża i dzisiaj ma urodziny.
O! 100 lat.
W Polsce też masz jakąś emeryturę? Ale...
Ja tylko w Polsce mam emeryturę.
A,
Współczucie.
No słuchajcie, najważniejsze to jest zdać sobie sprawę, czy to jest parasol męski czy damski.
To tylko współczuć.
Męski.
Wygląda na to, że to jest męski. W związku z tym, tam?
Nijaki.
może być nijaki, tak, no ale ten jest męski.
Nijaki.
Nijaki, ale to tylko w Polsce.
Ten jest męski.
Jak mówimy, że to jest męski, to ja tego nie pamiętam, ale męski miał być w prawą stronę, a damski w lewą albo odwrotnie.
Znaczy,
Tak jak powiedział Kantor, tak jakby powiedział raczej. W związku z tym przyjmijmy, że robimy w ten sposób.
ja rozumiem, że męski w lewo, słyszałem taką wersję. To damski.
To nie ma być kopia.
Przyjmujemy, że tak robimy.
Ale na rysunku jest, na reprodukcji jest w lewo.
Odwrotnie, wasz był męski.
Chcecie, żeby zrobić w lewo?
Tak?
Tak, tak, koniecznie, koniecznie. Trzeba zrobić tak jak...
Tak.
W związku z tym przymierzamy to parasol w ten sposób i widzimy, że raz, dwa, trzy, cztery są na górze i tak samo cztery są na dole. W związku z tym trzeba wziąć nożyczki. Proszę nożyczki.
Nożyczki.
Nożyczki albo nożyk.
Sekator.
Albo spróbujemy nóż.
Nożyk.
Nożyk, bardzo dobry.
O! Czyli od tych górnych obcinamy.
Delikatnie, żeby nie popsuć za dużo, ale troszkę. To mamy ile? Raz, dwa, trzy i jeszcze jedno, tak? To jest ten, to jest ten.
Pan Kasiu.
Voilà. Przepraszam. Raz, dwa, trzy,
Ale ten jest automatyczny. Tamten był trzyma się ramy.
Nie pomyliłeś?
cztery.
To jeszcze tamten trzeba było.
Czyli słuchajcie, mamy taką historię, że przez cztery, które są przymocowane, musimy zachować i one będą przytwierdzone do płótna. Tylko żeby to położyć, to trzeba jakimiś innymi sposobami złamać to, czy też ewentualnie
Zaraz ja przyniosę płatko.
Trzeba zamknąć ten parasol, bo on ma w dole te części.
trzeba.